Ale możemy, możecie zobaczyć już w tym momencie, jest dostępny w internecie pęknięty jeż kogoś innego. Sandry, tak? Bo podobno dodała... Znaczy ja nie widziałem, nie jestem, ale piszą mi, że dodała zdjęcie, na którym widać wszystko.
A, to nie wiem.
E, nie wiem, co to znaczy wszystko.
Pokazanie wszystkiego, czyli cała naga siebie i przyrodzenie i tak dalej, pęknięty jeż, to, no to, to dziwisz się. No, to, to, to ja to wiedziałem, jakby rozmawiałem z nim, jak odpalałem, że to pokażę, ale ja myślę, że tam będzie jeszcze mocniej, że tam będą, wiesz, jakieś wsadzanki, wyjmowanki.
Bo tam chodzą takie ploty, że tam świetny wynik osiągnęli na tym. Słyszałem, że coś koło pięćdziesiąt tysięcy, czekaj, muszę się wysłać.
pięćdziesiąt tysięcy czego?
Złotych! W pierwszym tygodniu.
Nie mogę tego skomentować, ale znacznie wyżej.
Przecież to można sprawdzić.
Ale przecież powiedziałem kwoty, to prze-, jaką kwotę podzielić przez co? X dodać X równa się...
Jak, chłopie, no przecież wchodzisz do, do niej na tego, wchodzisz do niej na... I tam widzisz, ile ma osób obserwujących, ile kosztuje.
No to wejdź i zobacz. Wtedy nie mam konta.
Nie, yy, tak wejdę, to nie mam.
Nigdy nie korzystał z tej platformy.
I już ci, kurwa...
No nie, co, co mi...
Przedstawię ci dokładne dane na, na chwilę obecną. dziewięćset czterdzieści siedem
Co?
subów.
No, po dwadzieścia pięć.
No. To, to teraz już użyj kalkulatora, bo to może umiesz. Jesteś inżynierem, bo już w pamięci.
Dobra, dziewięćset pięćdziesiąt nie będzie, razy dwadzieścia pięć dolarów, razy cztery złote?
Daj jej te cztery złote.
dziewięćdziesiąt pięć koła. sto tysięcy złotych, czyli dwa razy tyle niż i gdzieś tam ja to wyszperałem.
Dalej to jest niedoszacowane.
Dalej to jest niedoszacowane.
Wiesz, tam masz jeszcze prywatne rzeczy, nie? Za hajs, prywatny filmik, więcej, lepszy content.
To są... No, no nie, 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 no to subskrypcje to jest tak naprawdę dziesięć do dwudziestu procent tego wszystkiego więcej.
No, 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 no nie w tym przypadku, ale, ale, ale generalnie, wiesz.
Okej, bo czyli ona nie, nie czatuje z tymi ludźmi.
No to jeszcze nie, nie jest, właśnie czatuję i właśnie tam są przekraczane już dużo granic, nie? Jakieś screeny, że ktoś na przykład wysyła, a ona, bardzo fajne, to nic lepszego, ale możesz, możemy coś wysłać drugi, coś takie, wiesz, rozmowy wysyłają. Tak jak ona wyszła ta rozmowa, niby wiadomo, że to jest podkręcanie, no ale oni, nie wiem, no umiejętnie grają, tylko jak oni się z tym czują, bo pewnie na razie dobrze, ale co ta torebka, nie? Że niby tak się kłócił Gucci torebkę, ona w kiblu, no i dał jej tę torebkę w Witkacu, już taką historię, że Denis się niby o to wkurzył, on to, wiesz, to jest gra, nie? Tylko no mocno grają, mocno grają, mocno grają.
Dobra, ale to...